No i co, jesteśmy już w podróży. Dojechaliśmy już prawie do Warszawy. W sumie to prawie jesteśmy w Warszawie. I jutro idziemy do Halo tu Polsat. Bardzo się cieszę. Dostałam piękną biżuterię, żeby jutro sobie założyć, więc Wam pokażę. Jesteśmy już trochę zmęczeni, bo wiecie co, jest godzina 21:49. Ja jestem na nogach od wpół do szóstej, więc już po prostu mam dość. Nie ukrywam, że zażarłam McDonalda. Zjadłam teraz chipsy i tak właśnie jest, życie jest piękne. <laughs> I wypiłam kawę. Mój mąż jest kierowcą, więc jedziemy. Zobaczymy, co nas jutro czeka. Będę miała metamorfozę włosów, więc zobaczycie mnie jutro, jak będę wyglądała w tej zmianie, ale jestem mega ciekawa. Nasze dzieciątko tam śpi sobie z tyłu, zasnął sobie. No i już widać Warszawkę. I życie zaczyna tętnić. Idziemy już do studia. Ja już jestem ozłocona w piękną biżuterię. Przepiękny mam wisior. Bardzo ładny. I do tego są kolczyczki. Także jestem gotowa. Jadę. Wrzuciłam jeszcze taki żółty pierścionek, może będzie pasował. Mam dżinsy, taką kamizelę i to myślę, że nie będzie źle. No i jak już się później pokażę, to myślę, że będę w innych włosach. A jestem jeszcze nie pomalowana, bo później mnie pomalują, żeby efekt metamorfozy był lepszy. Także tak. Jak tam?
Dobrze.
<laughs> Jak tam?
Bardzo dobrze.
Dobra, to śmigamy. Mamy 5 minut. Zdążymy. Ja zawsze zdążę. Zawsze w ostatnim momencie, ale zawsze <laughs> zdążę.
Na ostatnią chwilę. Standardowo.
No, ale tak jakoś pomału, pomału i mi się wydawało, że jeszcze mam czas i się okazało, że już nie mam czasu jednak. Dobra, pięknie to wygląda, podoba mi się. W ogóle pierwszy raz mam taką piękną biżuterię, taką ładną, taką kobiecą.
Co mi dać dobre?
Wiesz, nie uciekł, Siara będzie.
Może tak być. Nie, ja
Nie mogę się zobaczyć. Fajnie?
Mało czasu.
A ładnie jest?
Ładnie.
Się okaże, ja wam powiem na żywo później.
<laughs>
Nagrywki się już skończyły. Dajcie znać, jak wyszło i jak wyglądało Halo tu Polsat. Nie mogę się przyzwyczaić, że te włosy są takie jasne, ale są piękne, bardzo mi się podobają. Naprawdę o to mi chodziło, żeby być taką jaśniejszą. Także bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Dziewczyny, dziękuję Kasi, dziękuję jej córeczce. Pięknie, mega o to mi chodziło. Dla mnie jest mega zmiana i ja po raz pierwszy oddałam swoje włosy komuś i naprawdę jestem mega zadowolona. Naprawdę, mega, mega, mega bomba. Turbo bomba i w ogóle wszystko. Patrzcie, jak ten kolor pięknie wygląda.
Cudnie, naprawdę. Tego chciałam, potrzebowałam i pamiętajcie, zmiany są na lepsze. I jak się boicie, tak jak ja, to się nie bójcie. Chodźcie do fryzjera, przyjdźcie do Kasi do Warszawy. Zmieniła teraz salon, ma miejscówę nową, także przychodźcie do niej i będziecie cieszyć się z pięknego efektu. A my idziemy coś zjeść, jestem mega głodna, nie jadłam śniadanie, od rana jestem na nogach i nie mam już siły, ściągnęłam już właśnie szpilki. Koniec już bycia piękną. Zaraz zakładam tramposzczałki i idziemy w miasto, idziemy na Warszawę, idziemy coś porobić, zobaczyć, zjeść i nacieszyć się swoim towarzystwem dzisiaj z moim mężem i z moim dzieckiem. I fajnie spędzić czas także, ale zabieram Was ze sobą.
Nagranie.
Hej no, hej. O, tu nie ma żadnego tego, to chodź.
Ćwiczą jogę.
Co? Milesia, tylko idź tu, gdzie tata jest, dobra? Byliśmy właśnie w Hello Vietnam. Bardzo fajna restauracja, polecam. I było przepyszne jedzenie. Ja miałam ramen w dechę, naprawdę petarda. Był nie za tłusty, nie za ciężki, bardzo dobry. Dobry, co nie?
Przepyszny był.
No i nie był też, wiecie co?
Mega.
Taki ostry, więc bardzo polecam. Pycha. I dostałam polecajkę właśnie od dziewczyny, która robiła mi metamorfozę włosów w Halo tu Polsat.
Nie był taki mdły.
Bardzo jej dziękuję za to. Tak, nie był taki mdły. Mieliśmy jeszcze kurczaka w panko Milan miał, bardzo dobry. On chciał z frytkami, ale jest też z ryżem. I ty miałeś kurczak
Kurczak na ostro, po tajsku, czy po wietnamsku?
na ostro. Po tajsku?
Po wietnamsku, sorry.
Po wietnamsku, no.
Po wietnamsku, z ryżem jaśminowym.
Z ryżem. No i też był dobry.
Dokładnie. I kole zero cukru.
No. Ja miałam sok pomarańczowy wyciskany, bo można i też jest pyszny.
Żył.
Kaśka, jak Ci się podobało w Halo tu Polsat? Ale tu pokaż, bo nie widzę. Jak Ci się podobało?
Dobrze było, ale za długo czekaliśmy.
Fajnie. I kogo widziałeś? Za długo czekaliście. A kogo ty tam widziałeś?
Marcelinę widziałeś z Zawadzką.
Marcelinę, Julię Żugaj, Dankę i tyle.
No jeszcze była Paulina Sykut, Jerzyna, był Krzysztof Ibisz, tylko ty tak sporo osób nie znasz, co nie?
No.
Jak Ci się podobało w Halo tu Polsat? Fajnie?
Bardzo fajnie było, <clears throat> fajnie spędzony czas i coś takiego nowego.
Uważaj, Milaś. A jak taki świat telewizji od kuchni?
No co fajnie, jak tam się z boku gdzieś siedzi, to ogląda, to okej. Wszystko fajnie. No i fajnie, fajnie, pozytywnie ludzie.
Widzicie? Fajnie. Milasiu, wywalisz się do tyłu. Także w Halo tu Polsat jest miło, fajnie, przyjemnie. Miła atmosfera.
Mama.
Polecamy, nie?
Polecam. Podjechaliśmy pod sam Pałac Kultury i mamy miejscówę, normalnie parking, także to już jest sztos. Mój mąż poszedł właśnie ogarnąć bilecik do parkowania i idziemy sobie na Pałac Kultury zobaczyć. Później idziemy na Grzybowską w tamtą stronę, idziemy na jakieś pyszne lody. Potrzebuję pysznej kawy, a najlepiej to mam ochotę, najbardziej mam ochotę na maczę. Najbardziej. W ogóle dziewczyny, pierścionek i bransoletka. Ja postaram się może dzisiaj, jeszcze jak wrócimy do hotelu, nagrać Wam, skąd mam te rzeczy, ale sami nie zobaczcie. Są świetne. I bluzka również. Jak Wam powiem, skąd to jest, to padniecie. Naprawdę. Także zobaczycie. Czekam właśnie, bo muszą dać tu chłopaki. Ten. Muszą dać bilecik. I muszę gumę do żucia. Jestem uzależniona od gum do żucia.
Cześć.
Co się stało?
No już przyjdź, już gotowe.
Wiem, ale nie trzeba karteczki? Pogoda to nam się dzisiaj tak udała, że po prostu jest przepięknie, jest chyba z 16 stopni. Śliczna jest.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе.
Marzyła mi się dzisiaj matcha po tym całym poranku. Pyszne. Wracamy, trochę się poszlajaliśmy, byliśmy na pysznych lodach, na pysznej maczy. Pokaż bagietę, Milaś. Mamy taką pyszną bagietę z Vincenta. I wzięłam pół, bo mówię, nikt nie jest głodny. To już na pół, bo już się najedliśmy tej wietnamskiej. Ale ta bagietka jest tak pyszna, że sama bym jeszcze pół zjadła. I pokaż, misiu, tego croissanta. Jeszcze takiego croissanta wzięliśmy. I croissant jest... Trzymaj. I croissant jest... Trzymaj tak, no. I croissant jest z migdałem. Trochę wyżej może dać lekko. I wygląda tak.
Ja się w ogóle wam dziwię, pokorek na jedzenie, a jeszcze croissanta i bagietkę jedzą.
Ale jest przepyszny jest.
Pyszne, ale...
Naprawdę.
A czemu tą bagietkę masz brudną, Milan?
Nie brudną, tylko ona jest upieczona, tata.
Całe pyszczek masz czarne.
No mów coś. Witajcie kochani, to jest mój kanał, jestem Adam i z nikim nie gadam. <laughs>
<laughs> Milan, pomachaj do kamery.
Siema.
Masz.
Wyładowywuje mi się już aparat. Zaraz w ogóle już spadnie mi.
Wyładowuje mu się aparat. Trzeba dojechać do hotelu.
Naprawdę. Podoba wam się w Warszawce?
Było pięknie. My mamy tam iść chyba.
Patrzcie jak ładnie. Fajne są te wszystkie wysokie budynki, robią taki fajny klimat, naprawdę.
A ja robię teraz tak. O, zmieniam tutaj to.
Uważaj, Milaś.
I robimy tak.
<laughs> Influencer Adam. Jesteśmy już w pokoju, wykąpani, czyściutcy. Milanek sobie coś ogląda, ja zrobiłam sobie peeling buzi po tych makijażach. Olejek na twarz dałam, włosów nie myłam, umyję rano, zrobię po swojemu, to pokażę Wam, jak wyglądają po mojemu te włosy i czy dalej będzie ten efekt. Ale patrzę się na siebie w lusterko i cały czas nie mogę przestać patrzeć, że super są te włosy i mi się mega podobają. Wkleję Wam tutaj zdjęcie, ponieważ jesteśmy w tym samym hotelu, jak wyruszałam na farmę i wkleję Wam podobną pozę i tak dalej dzisiaj, przed wyjściem na farmę. Ciekawe, czy widzicie jakąś różnicę. <laughs> A my kładziemy się spać, bo ja Wam powiem, że ja nie mam po prostu siły. Ja tak naprawdę dzisiaj tak jakby w nocy położyłam się o pierwszej, wstałam o 5:00 i na speedzie, na torpedzie wszystko po prostu i nie mam, mega, nie mam już siły. Jutro idziemy rano na śniadanko, na kawkę, ogarnę sobie później w pokoju i wyruszamy na Stare Miasto chyba.
Pochodzić, zjeść jakiś dobry obiad, posiedzieć gdzieś, może można już wypić jakąś kawkę na zewnątrz, więc zobaczymy jakąś kawiarenkę, która jest na zewnątrz. Mam znowu ochotę na pyszną maczę. Kocham w ogóle maczę, więc jak nie lubicie maczy, to spróbujcie, macza jest mega. Bardzo pokocham maczę od w sumie 2 lat, także polecam wam. Idziemy spać, dobranoc, widzimy się jutro.